Trzy miesiące temu odbył się S B M Starter i wpadliśmy na pomysł, żeby razem ze starterowiczami pojechać na czterodniowy wyjazd i poduczyć ich trochę rapu.
Jesteśmy odcięci od świata, Tulanek T V.
Kurde, trzeba się napić.
Mu kur...
Gdybyście wiedzieli, co tu się dzieje po dwudziestej drugiej, to nie chcielibyście tu być.
Czujesz to?
Co?
Czujesz?
Co?
Po prostu to czujesz, nie? Będziarek został nagrany.
Nie, może mama powiedzieć pozdro widzowie? Pa.
Tak, pozdro widzowie. Mam Miami w mojej głowie, nic mi z tym już nie pomoże. Czemu ciągle jest najgorzej? Mam Miami w mojej głowie.
Dzwonię do kameramana, jak zwykle. Wyłączony telefon leci w kulki, żeby tylko nie nagrywać.
Czy dzieci Nowych Słońc dogadają się z tymi dziećmi tradycyjnymi?
Zapraszam na kolejne przygody S B M.
Kurde, nastawienie jest takie, żeby coś już tutaj przyszmolić, chociaż na warm-upika jakąś nutkę. To jest srebrna kula. Jak ją dotkniesz, to upichcisz dzisiaj sztosa.
Nic mi z tym już nie pomoże, czemu ciągle jest najgorzej? Mam Miami w mojej głowie, te diamenty nie tylko.
Właśnie chodzi o to, żeby sobie otworzyć tą Pepsi na sztosie, tą pyszną Pepsi.